Siemanko, jestem ProRoch TV PL i zapraszam was na kolejny odcinek. Na pewno widzicie teraz taki obraz. To jest mój skin, nowy skin, który będę nagrywać nim jakby. I w ogóle, i tutaj będzie początkowa animacja w Blenderze. W takim programie super, taka początkowa, jak się zaczyna film, wiecie. No to będzie właśnie taka. Tu mam nowego skina, trochę się zmieni kanał. No, więc no, ale nie o tym chcę mówić w odcinku, chociaż no, też trochę chciałem o tym powiedzieć. A w tym odcinku chciałem wam powiedzieć o konkursie, o jego wynikach, więc już zaraz je pokażę. No, jest taka informacja, bo miałem nagrać ten filmik w Sylwestra, ale nagrałem go dzisiaj, jakby nagrywam go. Na drugim miejscu, czyli na ostatnim miejscu, jest Stachu Stach. Gratulujemy drugiego miejsca. Brawo. A na pierwszym miejscu stoi pewnie przez was znany Świat Antka, czyli mój kolega Antek, który też nagrywa i prawdopodobnie pojawi się jeszcze kiedyś z nim odcinek na Minecraft Bedrock Edition, w sensie Windows 10 Edition. No, gratulujemy pierwszego miejsca. Gratulujemy.